Dios les bendiga, hermanos.
Niech Pan Bóg was błogosławi. Sprawia mi wielką satysfakcję możliwość zwrócenia się do was, przekazania wam tych pozdrowień, tych pięknych pozdrowień od Pana Boga z miłością, radością dla was wszystkich, bracia i siostry, którzy jesteście na całym świecie. I jakże to piękne mówić w ten sposób, że nasz Kościół jest na różnych kontynentach. Na niektórych wciąż się buduje, na niektórych kontynentach już stały wielkie zbory. Tak więc wspaniałe jest ta świadomość, że można się zwrócić do tak wielu braci i siostr. Kiedy ja poznałem Kościół, wiedziałem, że będzie to coś wielkiego, pięknego. I chciałem poznać Kościół w Bogocie. Pragnąłem iść i ochrzcić się w wodzie. I tak się stało. Niemniej jednak to, co zobaczyłem, to była mała świątynia i być może przesadzam, wybaczcie mi bracia z tamtej epoki, może was było wtedy 60, 70 osób i tylko jeden zbór, jedna świątynia. Niemniej jednak Pan Bóg mnie przekonał. Moje serce było zakochane w Panu Bogu i wiedziałem, że wszystko to oznacza, że trzeba dużo pracować, pracować i jeszcze raz pracować, aby dotrzeć do serc ludzi. Tak, bracia, tak piękna jest ta Ewangelia, jak mówi nasza siostra. Jest szczęśliwa, od kiedy poznała Pana. W potrzebie czy nie. Na przykład ja chorowałem, dużo chorowałem, ale w każdych z tych okoliczności Panu dając chwałę i kochając Go bezinteresownie. W 2014 roku byłem w szpitalu. Powiedziałem do mojego wnuka: jeśli nie wrócę, przejmij flagę i idź do przodu.
Jednakże chwała i błogosławionemu naszemu Panu, który pozwolił mi dalej żyć, aby Mu służyć. I od tego czasu rozumiem więcej. Rozumiem więcej potrzeby tych, którzy cierpią, chorują. Rozumiem więcej, ponieważ sam to przeżyłem. Czułem blisko tej chwili zdobycia życia wiecznego, ale Pan Bóg powiedział, jeszcze nie teraz. I bracia, i siostry, teraz żyjemy ciężkie chwile. Już od ponad roku słyszymy o strzałach, wybuchach, o innych rzeczach i jakoś tak przyzwyczailiśmy się do tych informacji. Jeśli oglądamy jakiś film dokumentalny o wojnie, gdzie jest wiele zmarłych, widzimy, że te osoby tak jakby się przyzwyczaiły do tego. I dzisiaj również przyzwyczajamy się, że tam jakiś napaść, tam kogoś zastrzelono, czy brat, czy siostra z kościoła, ktoś odszedł przez wirusa. Wszyscy jesteśmy ludźmi i wiemy, że prędzej czy później staniemy przed Panem. Z różnych okolicznościach, sytuacji, jakikolwiek byłby motyw, może być nawet wypadek, ale tak będzie. I w pewnym aspekcie możemy powiedzieć, przyzwyczajamy się do tego, do tej świadomości. Czasami są to wiadomości smutne, nie tyle odnośnie naszych braci i siostry z Kościoła, ale od tych ludzi ze świata, którzy jeszcze nie znają Pana. Dlatego nasz Pan jest po to, aby dotrzeć do tych dusz, aby dotrzeć do ich serc, aby poznali, aby znaleźli tą możliwość odpoczynku w cieniu Pana naszego. Przyjdźcie, ponieważ tutaj jest życie, błogosławieństwo. Przyjdźcie do stóp Pana. Jest pewien piękny wers, który mówi: szukajcie Pana, kiedy może być znaleziony. I bracia, teraz jest ten moment. To jest ten piękny moment, gdzie możemy znaleźć Pana, gdzie Go znajdujemy. Czy nie wiecie, że Pan Bóg do nas mówi? Że nas uzdrowił, uwolnił?
Oczywiście są przypadki, których nie zawsze nie rozumiemy, ale wiemy, że jesteśmy z Panem, a Pan wie, co robi. Nie tak dawno odszedł od nas pewien brat, bardzo specjalny, kochany. Bolała mi moja dusza, kiedy on odszedł. Ale musimy iść do przodu. On poznał Pana, zdążył go poznać, miał czas, a wszystko pozostałe to sprawy Boże. Ale my z naszej strony starajmy się być świadectwem, bratem, pomagać każdemu. W ten sposób te wiadomości i te chwile już od ponad roku wiemy, że to są próby, że to są chwile przesiewu. Przesiew to znaczy się ruszyć rzecz z jednej strony do drugiej bardzo szybko. To jest przesiew. To jest słowo użył Pan Jezus Chrystus, nasz Król, nasz Pan. I powiedział On to w Ewangelii Świętego Łukasza w rozdziale 22. Tak powiedział do Szymona w wersie 31. Szymonie, Szymonie, oto szatan wyprosił sobie, żeby was przesiać jak pszenicę. I musimy zrozumieć, że jest różnica między pszenicą a słomą. Gdy łuska się pszenicę, on odrzuca tą łuskę, tą słomę i osoby muszą poruszać, aby ta łuska, ta słominka taka odpadła przez wiatr. I w ten sposób, jak możemy zrozumieć parabolę, porównanie o mężczyźnie nierozważnym i rozsądnym. Jeden buduje dom na piasku, a drugi na skale. Tą skałą to jest właśnie nasz Pan Jezus Chrystus, nasz Bóg. To na nim są te fundamenty, ta podstawa, doktryna, nauki, medytacje, które daje brat, jeden brat, drugi brat, bądź nasza siostra. I to wszystko jest piękne, wspomaga, pomaga.
Bo musimy zdobyć życie wieczne, ten spadek, który Pan nam chce dać. Musimy walczyć o to, o ten nasz spadek. I walka jest za pośrednictwem ładnego życia, poprawnego życia w oczach naszego Pana, odrzucając wszystko to, co jest złe. Siostra nie potrafiła nawet wymienić wszystkich tych grzechów, tych rzeczy złych, niepoprawnych, tyle ich jest w naszym życiu. Tak więc musimy być tą pszenicą, a nie łuską, która jest przy pszenicy. Ona ją ukrywa, tak, ale jest odrzucona, ponieważ łuska nie wzbogaca, nie odżywia. Musimy ją odrzucić. Gdy byłem mały, moja babcia łuskała, przesiewała razem z moją siostrą, którą mam, ponieważ mam starszą siostrę ode mnie. I moja mama razem z siostrą łuskały, przesiewały i robiły to bardzo wprawnie. To było niesamowite, jak one to robiły, jaką miały sprawność, wprawę. Tak więc, gdy osiągały ten moment, w którym na przykład ryż był odrzucony od łuski, od tej pszenicy, od tej słomy, miały w naczyniu pewnym i wykorzystywały wiatr, poruszając w tym naczyniu. Jeżeli nie było wiatru, to dmuchały. I ten wiatr i ta łuska, która nie ma ciężaru, wiatr ją unosił. I bracia, my musimy być tą pszenicą, a nie łuską. Łuska jest i pszenica są przesiane. Oboje jesteśmy wzniesieni i próbowani, ale wiatr, próby nas oddzielają. Ogień, tak jak mówi Paweł w Koryntian, ogień dokona próby. Okoliczności sprawią, pokażą i pokaże, kto jest ze złota, a kto jest z brązu. Ja na przykład, podam przykład, że myślimy, że jakiś brat, siostra jest ze złota, a okazało się, że był z brązu. Nie był kamieniem pięknym w oczach Pana. Tak więc W tych dniach, kiedy jesteśmy w domach, gdy ze względu na pandemię nie możemy wychodzić, jesteśmy w domach, wiele można było zyskać. I wiele zyskaliśmy, ponieważ zdaliśmy sobie sprawę, że najważniejsze w tym życiu jest mieć Pana Boga w naszym życiu. To jest najważniejsze. Nie chcę, aby zabrzmiało to jako fanatyzm. Nie, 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 nie o to mi chodzi. Ale On jest naszą szczepionką. I oczywiście jestem zaszczepiony, ale zrobiłem to, ponieważ taki był wymóg. Wymóg, jeżeli chodzi o prawa. Ale naszą szczepionką jest Pan Bóg. On jest naszą ostoją, On jest naszą zbroją, On jest naszą twierdzą, On jest naszą pomocą. On jest naszym cieniem, On jest silnym prawym ramieniem, On jest zawsze obok nas. I chce, abyśmy byli tą pszenicą, abyśmy byli tym domem zbudowanym na skale. Fundamentem waszym, moim, musi być doktryna, nauka, ale nauka Boża. I w ten sposób będziemy mieli mentalność Pana Jezusa Chrystusa. I mówi, mądrością, początkiem wszelkiej mądrości jest bojaźń Boża. To jest podstawa każdego wierzącego. Doktryna jest fundamentalna. Nie uczyć się wersów Pisma Świętego na pamięć, bądź powtarzać je wielokrotnie, tak jak czyniliśmy to wcześniej w naszym życiu, ale poznać, rozumieć, że Pan Bóg nasz mówił, na przykład w księdze Jeremiasza, mówił tak w rozdziale 9, w wersie 22. Tak mówi Pan. Niech się nie chlubi mędrzec swoją mądrością i niech się nie chlubi mocarz swoją mocą, niech się nie chlubi bogacz swoim bogactwem. Lecz kto chce się chlubić, niech się chlubi tym, tak jak mówi wers 24, że jest rozumny i wie o mnie, iż ja, Pan, Że ja jestem Bogiem, że ja jestem Panem Jezusem Chrystusem i czynię miłosierdzie, chwała Jemu i cześć. Bracia, wszystko to, co jest wokół nas, jest miłosierdziem Bożym. Czy mam zdrowie? Nawet jeżeli mnie coś boli, to jest Jego miłosierdzie. Wszystko jest ku Jego chwale. Mówi po przecinku. Czynię miłosierdzie, prawo i sprawiedliwość na ziemi, gdyż w nich mam upodobanie, mówi Pan. Czyli co chce Pan? Co Pan oczekuje od nas? Abyśmy Go poznali, abyśmy Go wielbili z wiedzą, zrozumieniem, poznaniem, bezinteresownie. Mamy czy nie mamy? Tak, bracia. Pszenica, ponieważ diabeł wyprosił, aby nas przesiać. I te przesianie jest z Kościołem. Ale błogosławiony jest nasz Pan, który nam daje narzędzia. Narzędzia w postaci doktryny, jako jednej ze zbroi, którą wielokrotnie podkreślał nasz brat Carlos Alberto. Tak, bracia, jesteśmy tą pszenicą i musimy być, tak jak mówi Pan w przysłowiach, musimy być więksi, lepsi niż złoto, niż te kamienie przepiękne ludzkie, ponieważ naszym bogactwem jest niebo, życie wieczne. I nic z tego, co mamy, nic z nami nie pójdzie, nic nie zabierzemy, tylko pójdzie, zabierzemy tą świadomość, naszą świadomość w obecności Pana, co zrobiliśmy, co uczyniliśmy na ziemi, na tym świecie. Dlatego zapraszam was, abyśmy byli tym głosem, głosem Pana, aby Go wielbić, czcić. Tak, bracia, niech Pan Bóg was wszystkich pobłogosławi, wypełni was waszym Duchem Świętym. Wiem, że wkrótce drzwi zostaną otwarte i że lud, który wykorzystał ten czas pandemii, ten osoby będą wielkimi narzędziami Pana. Bracia, niech Pan Bóg was błogosławi Duchem Świętym, abyście mówili językami, prorokowali.
Bądźmy bogaci w duchu. Bogaci. Pan Bóg zapewni wszystko to, czego nam brakuje. Szukajmy najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie nam dodane. Niech Pan Bóg was błogosławi.
Hazme santo como tú en la patria celestial. Santifícame, Señor, en tu verdad.